Od 10 do 13 kwietnia zapraszam Państwa do wzięcia udziału w nowym wydarzeniu kulturalnym w Kłodzku Klasykalia Muzyczne. Będzie to cykl warsztatów i koncertów, dzięki którym chcemy pokazać w przemyślany sposób, że klasyka muzyczna wciąż może być atrakcyjna, że trudno o niej zapomnieć, że trudno ją zastąpić. Dlatego przygotowaliśmy szereg ciekawych wydarzeń właśnie w ramach klasykaliów muzycznych. W trakcie 4 dni koncertów i warsztatów odwiedzą nas artyści niemal z całej Polski. Gościć będziemy również naszych sąsiadów z pobliskich Czech, z miast polsko-czeskiego pogranicza. Dla nich oprócz uczestnictwa w koncertach i warsztatach przygotowaliśmy ciekawe atrakcje, w tym zwiedzanie miasta i twierdzy Kłodzko. Udział w takim wydarzeniu jak Klasykalia Muzyczne jest inspiracją do pobudzenia wśród społeczeństwa aktywności w życiu kulturalnym. To również doskonała okazja do zacieśnienia więzów i kontaktów pomiędzy mieszkańcami polsko-czeskiego pogranicza, ale również okazja do promocji naszego regionu. W wydarzeniu mogą wziąć udział uczniowie wszystkich poziomów edukacji z Polski i Czech, mieszkańcy pogranicza polsko-czeskiego oraz całego Dolnego Śląska. Wszyscy ci, którzy zainteresowani są nowymi trendami w muzyce. To także miejsce spotkań dla miłośników kultury, ale również turystów. Dodam, że na wszystkie koncerty i warsztaty wstęp jest bezpłatny. Jak wspomniałam, 4 dni klasykaliów muzycznych to możliwość obcowania z wieloma wybitnymi artystami, muzykami, nauczycielami śpiewu i gry na instrumentach. O oprawę artystyczną programu zadbała Katarzyna Mąka, nauczycielka w Szkole Muzycznej w Kłodzku, gdzie prowadzi klasę fortepianu oraz chór szkolny. Pani Kasia jest również założycielką i dyrygentką kłodzkiego chóru Concerto Glacensis, obsypywanego co roku wieloma nagrodami na zagranicznych i polskich festiwalach.
Witam serdecznie. Zapraszam wszystkich kłodczan do udziału w kolejnym naszym projekcie muzycznym, bardzo pięknym projekcie muzycznym o nazwie Klasykalia Muzyczne. To już wkrótce, w kwietniu, jeszcze przed świętami wielkanocnymi. Cykl 4 koncertów i warsztatów. Każdy dzień właściwie jest dniem bardzo ciekawym, bardzo innym i bardzo niezwykłym.
Rozpoczynamy 10 kwietnia od warsztatów muzycznych Postaw na głos, które poprowadzi wokalistka, aktorka, muzyk Marzena Lamch-Łoniewska, która jest również założycielką częstochowskiego zespołu Calo Cogatos, wykonującego średniowieczne pieśni pielgrzymkowe w językach starohiszpańskim, starofrancuskim, portugalskim i po łacinie. Będziemy również mogli uczestniczyć w koncercie zespołu Calo Cogatos zatytułowanym Signora, ten o godzinie 18:30 w czwartek 10 kwietnia w Centrum Kultury Chrześcijańskiej przy parafii Podwyższenia Krzyża Świętego. Drugi dzień, piątek 11 kwietnia, przenosimy się w tym dniu do sali koncertowej Muzeum Ziemi Kłodzkiej, gdzie odbędą się warsztaty oraz koncert w wykonaniu duetu Tangonetta, w którego skład wchodzi akordeonista Arkadiusz Gębara oraz skrzypek Waldemar Goliński. Ci uznani muzycy wystąpią w kameralnym koncercie z dwójką młodych, lecz bardzo utalentowanych braci Mikołajem i Michałem Krzywieckimi. Co ciekawe, grającymi również na akordeonie i skrzypcach. W sobotę 12 kwietnia spotykamy się w Auli Arnoszta w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Bolesława Chrobrego w Kłodzku. Tam warsztaty pieśni pogranicza oraz koncert zatytułowany Muzyczne Pogranicza wykonają dla nas artyści z zespołu kameralnego muzyki północno-wschodniej i popołudniowej Proforma pod dyrekcją Marcina Wawruka. Usłyszymy pieśni do utworów poetyckich, ale również utwory z repertuaru Bobby'ego McFerrina, z którym artyści współpracowali przy okazji wydania jego płyty w 2010 roku, oraz improwizację Circle Song, tak zwane śpiewokręgi. Także zapowiada się bardzo ciekawy i niezwykły koncert, na który serdecznie zapraszam. Ostatni dzień klasykaliów muzycznych przypada w Niedzielę Palmową. 13 kwietnia spotykamy się w Centrum Kultury Chrześcijańskiej przy parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Kłodzku. Ten dzień należy do kłodzkiego chóru Concerto Glacensis pod dyrekcją pani Katarzyny Mąki. Chórzyści zorganizują wpierw warsztaty chóralne w godzinach od 11 do 14, natomiast wieczorem o godzinie 21 zaproszą na koncert pasyjny Stabat Mater Dolorosa.
My wykonamy właśnie dla Państwa, ponieważ ja jestem dyrygentem również Kłodzkiego Chóru Kameralnego Concerto Glacensis, który będzie uczestniczył w tym koncercie, wykonamy dla słuchaczy właśnie utwory pasyjne o wielkim ładunku emocji. Postaramy się je pokazać w sposób taki trochę inny, stąd nasza współpraca z Teatrem Małych Form prowadzonym przez panią Joannę Półtoranos. No, będzie to na pewno bardzo ciekawe widowisko muzyczno-słowne z elementami teatru. Zapraszam bardzo serdecznie.
Oprócz Concerto Glacensis wystąpią zespoły wokalne z Państwowej Szkoły Muzycznej w Kłodzku oraz Bystrzycy Kłodzkiej, natomiast artystom akompaniować będą muzycy zespołu Intemperata, grający na historycznych instrumentach. Dodam również, że o inscenizację teatralną zadba Teatr Małych Form prowadzony przez Joannę Półtoranos. Organizatorem Klasykaliów Muzycznych jest Instytucja Kultury Kłodzko 2016. Patronat honorowy sprawuje pan burmistrz Kłodzka Bogusław Szpytma. Patronem imprezy jest Wrocław 2016, Europejska Stolica Kultury. Natomiast partnerami wydarzenia są Kłodzkie Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji, Muzeum Ziemi Kłodzkiej, Parafia Podwyższenia Krzyża Świętego w Kłodzku oraz Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Bolesława Chrobrego w Kłodzku. Serdecznie Państwa zapraszam. Informacje szczegółowe można znaleźć na kłodzkich stronach internetowych, kulturalnych oraz stronie internetowej klodzko.pl, ale również na plakatach promocyjnych i folderach reklamujących to wydarzenie. Wydarzenie to jest częścią projektu realizowanego przez Instytucję Kultury Kłodzko 2016 w ramach przyznanego grantu z Funduszu Mikroprojektów w Euroregionie Glacensis, współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Regionalnego w ramach współpracy transgranicznej Republika Czeska Rzeczpospolita Polska 2007-2013.